Siema, ja jestem SHoW i to jest krótki poradnik dotyczący Warrior Protection, czyli tanka, którym gram. Pokażę wam w tym odcinku talenty, glyfy, jak pulować oraz różnice w, w rotacji na A O E. Zacznijmy od talentów. Używam Double Time'a. Jest to talent, który pozwala Warriorowi, znaczy zwiększa jego mobilność i pozwala szarżować dwa razy. Drugim talentem w drugim drzewku jest Second Wind. Tutaj jest wybór duży pomiędzy Enraged Regeneration oraz właśnie Impending Victory oraz Second Wind. Ja wybrałem Second Winda, ponieważ jest to skill pasywny, który uruchamia się poniżej trzydziestu pięciu procent naszego H P i gener-, regeneruje trzy procent życia na sekundę, co jest moim zdaniem bardzo dużo, potrafi wiele zdziałać. Enraged Regeneration również jest używane, ale ja tego praktycznie od początku Mists of Pandaria nie używałem, ponieważ jest to dodatkowy skill, którego tak, tak naprawdę nie chcemy używać, bo czasami jest wystarczająco dużo do roboty, dlatego taki pasyw jest potrzebny. W trzecim drzewku mamy stuny, rooty, te sprawy, przerwanie. Oczywiście w rajdach najczęściej wybiera się Disrupting Shout, który przerywa spellcasting w odległości dziesięciu yardów od nas. No, jest to dodatkowy przerywnik, tak? Oczywiście dzieli cooldown z pummelem piętnaście sekund, ale to naprawdę na A O E jest przydatne. W czwartym drzewku. Tutaj tak naprawdę zależy od tego, co wymaga walka. Jeżeli walka jest single target, to polecam wybrać Dragon Roar, ponieważ no, to zadaje duży damage, jest stosunkowo krótki cooldown, minuta tylko. No i ignoruje cały armor przeciwnika, więc na buffach i odpalonym może zadać dużo damage'u, ła-, wygenerować dużo aggro. Shockwave na walki z adami, które trzeba stunować, moim zdaniem. I to jest... Aktualnie jest takich walk mało i praktycznie tego spela nie używałem w Mists of Pandaria za dużo. Były może z dwie walki, tak naprawdę. Bladestorm, no, ja-, jest to spell, którego warto też używać na walkach A O E. Generuje też całkiem sporo rage'a. Przy, przy tym, że nie stunuje tak jak Shockwave na przykład, albo Dragon Roar, który odrzuca, o tym nie wspomniałem wcześniej. Ale naprawdę, można podczas niego tu również dodżować, blokować oraz parować, więc no, na A O E walki jest to spell bardzo dobry.
Kolejnym drzewkiem są spele przerywają... Nie, są to cooldowny defensywne, przepraszam. I tutaj najczęściej wy wybierany jest Vigilance oraz Safeguard. Safeguard zastępuje nam Intervena i daje dwadzieścia procent zredukowany damage na, na celu, który aktualnie szarżujemy, że tak powiem. Vigilance za to narzuca, narzuca tarczę, która redukuje trzydzieści procent damage'u na, przez dwanaście sekund. Podczas tego spela nasz taunt nie ma cooldownu. Oczywiście są dwie minuty cooldownu, ale jest to ostatnio częściej używany, szczególnie na farmie, podczas gdy tankowie często biorą już jakieś ataki solo, a nie w grupie, tak jak ma miejsce na powiedzmy Malkoroku. Wtedy ten spell jest bardzo użyteczny. No i ostatnie drzewko są to spele zwiększające damage. Ja używam awatara, ponieważ dobrze komponuje się z moimi cooldownami, których, które odpalam jednym makrem tak naprawdę. Jest to Skull Banner, Recklessness, no oraz Avatar plus Potka. <clears throat> No i działa bardzo dobrze. Mi to zwiększa damage, również pomaga w nabiciu aggro. Można też używać Bloodbatha, on może być przydatny przy walkach A O E, jeżeli chcemy obdotować jak największą ilość przeciwników, co czasami też jest ważne. Stormbolt jest to typowy atak, power atak można powiedzieć. Zadaje damage równy pięciuset procent e, weapon damage'a, czyli damage'u naszej broni. Damage ten wynosi do dwudziestu tysięcy. Broń z normala ulepszona. I jest on przydatny, ponieważ może zestunować. Na bossie robi bardzo duży damage. Bardziej bym się skłaniał ku używaniu tego talentu w D P S-ie, tak jak ja to robię. Co pół minuty bardzo duży damage potrafi wyciągnąć więcej niż sam execute, więc polecam. Teraz glyfy. Tych glyfów również używam od początku Mists of Pandaria. I tak naprawdę zmiany były tylko tutaj, ale zmieniłem to również na dwóch, trzech walkach, tylko dlatego, żeby po prostu zwiększyć swoją mobilność i zredukować cooldown na Heroic Leap. Po prostu, no żeby zwiększyć swoją mobilność, być bardziej mobilnym, być w więcej miejscach naraz. Dlatego ten talent, ten glyf, przepraszam, z tym używam zamiennie. Jest to Unending Rage, zwiększa maksimum rage do dwustu. Jest to bardzo przydatne, jeżeli potrzebujemy zużyć dużo rage'a w małym czasie, a tego rage'a można wygenerować dużo przy pomocy Revenge na walkach A O E, o czym zaraz powiem. No, gry Glyph of Hold the Line zwiększa damage e, Revenge'a po Po udanym bloku, po udanym sparowaniu i o pięćdziesiąt procent, więc jest to naprawdę dużo i no, jest bardzo przydatny w generowaniu agro, szczególnie na A O E. Ostatnim glyfem jest Heavy coś tam. Gdy shield block jest aktywny, nasz Shield Slam zadaje pięćdziesiąt procent więcej damage'u i również przydaje się bardzo w generowaniu agro. Następną rzeczą jest poprawne pulowanie, czyli nabicie jak największego agro na początku walki, żeby D P S na burście nie mogli nas przeagrować. Wygląda to tak, że odpalamy Commanding Shouta, szarżujemy, odpalamy Blood Rage'a, Shield Slam, Revenge, Devastate, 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 żeby nabyć Weakened Armor, jeżeli nie ma nikogo innego. I potem leci proc, proc Heroic Strike'a, proc Shield Slama po użyciu Devastate'a, oczywiście shield bloki, shield, e, bariery w trakcie oraz spalanie Rage'a w miarę możliwości, jeżeli nie potrzeba tego akurat na Shield Slama, używamy Heroic Strike'a, bądź można dodatkowo użyć shield bariery. Nie pole... Stakowanie shield bariery z razem z shield blockiem, użycie w tym samym czasie nie jest jakieś efektywne, ponieważ to jest to zużycie tak naprawdę dwóch cooldownów i stu dwudziestu rage'a, a tak naprawdę w momencie, kiedy shield bariera jest aktywna, nie jest potrzebny nam shield block, ponieważ wszystko jest absorbowane przez ten czas. Tak to wygląda przy pulowaniu oraz w trakcie walki na single target. W trakcie walki A O E różnica nie jest duża, poza, poza jedną zasadniczą, którą ja uważam za znaczącą czasami. Otóż pull nie roz-, pulla nie rozpoczynamy od szarży, tylko od Heroic Leapa. Używamy Thunderclapa oraz potem Revenge, Dragon Roar bądź Bladestorm, jeżeli go używamy. Shield Slam na single target, stakujemy Devastate'a. Jeżeli po krytycznym uderzeniu Shield Slamem procnie, e, Cleave, używamy Cleave'a, nie Heroic Strike'a, to jest często popełniany błąd. Oraz odświeżamy Thunderclapa. Podczas dużej, dużego A O E na pewno będzie nam pracował Revenge, tak jak to nie ma miejsca teraz, więc będziemy go chcieli spamować tak naprawdę, bo jest to naprawdę duży generator Rage'a i wtedy będziemy mogli już, również spamować Shield Blocka, Shield Barierę oraz Cleave'y. I to tak naprawdę pozwoli nam na utrzymanie agro oraz dużego, dużej przeży-, przeżywalności. Oczywiście w trakcie można użyć również Demoralizing Shouta, odświeżać Blood, e, Blood Rage'a, Berserker Rage'a, przepraszam, i tak naprawdę cisnąć agro Oczywiście Warrior ma również Mocking Banner, który skupia przeciwnika do atakowania ciebie. Jednak jeżeli podczas tego, podczas trwania tego baneru nie wypracujesz sobie odpowiedniej ilości agro, to te moby rozbiegną się we wszystkich kierunkach świata i po prostu nie będzie to tank efektywny. To by było na tyle w pierwszym poradniku z serii Protection Warriora. W następnym postaram się omówić kwestię reforge'y, gemów i tego, jak chcemy, żeby nasz Warrior był ubrany, pod co. Czy to będzie mastery, pary, dodge, oczywiście kapy i inne rzeczy. O tym powiem w następnym odcinku. W tym jest to wszystko. Dziękuję za uwagę. Jeżeli wideo podobało się, zostawcie lajka i komentujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam.